No witajcie kochani. Kolejne ze świadectw. Dzisiaj byłem głosić w mieście, w centrum. Było naprawdę takie z mocą Ducha Świętego, tak jak człowiek się pomodlił. Z pracy dzisiaj wracałem, myślałem, że nie pojadę, ale pomodliłem się do Boga. Boże, daj mi jakiś znak po prostu, żebym odczuł po prostu, że to głoszenie jest od Ciebie dzisiaj, nie? Żebym nie żeby po prostu ilość dni wypełnić, tylko po to, żeby naprawdę czuć to zawołanie, żeby wylać z serca przed Tobą, Ojcze Przenajświętszy, przed Twoim tronem łaski tą Ewangelię, która niesie życie wieczne. I powiem Wam, dojechałem do domu i taka sąsiadka, powiem Wam, moja, na czwartym piętrze mieszka, pod nami w sumie. Nie dosłownie, ale my mieszkamy na trzecim, ona na czwartym. Powiem Wam, że dużo razy ją widziałem, za każdym razem chciałem jej pomóc. To jest taka starsza kobieta, ma męża, sami mieszkają. I powiem Wam, że czasem jej pomogłem tak do połowy wnieść, a ona nie, nie, naprawdę nie. Ale w dzisiejszym dniu widziałem, że ona naprawdę, naprawdę jest załadowana. W samochodzie stoi i wiadomo, że serce poruszy się chrześcijanina po prostu, który naprawdę z serca chce pomóc. I wręcz po prostu nie, no ja nie mogę. Tak ja tak powiedziałem, nie, no ja nie mogę, bo oczywiście po angielsku, nie? Na pewno pani dzisiaj nie pozwolę, żeby pani takie ciężary nosiła. Ja ten rower odstawiam i idę i naprawdę idę po prostu tu z panią, jadę po prostu pod same drzwi. Nie, że do mieszkania będę wchodził, ale pod same drzwi zaniesiemy wszystko. I wiecie co? I to był ten moment, w którym Duch Święty, wiadomo, poruszył serce. I ona się zapytała po prostu, że o, you so kind. A ja mu powiedział, nie, wie pani co, to nie płynie ze mnie, to jest Jezus Chrystus, nie? Cała chwała Jezusowi Chrystusowi w odwadze. Trzeba się dzielić w odwadze, w modlitwie po prostu przemodlić, jeżeli coś cię zatrzymuje, to otwórz serce i po prostu głoś w odwadze człowiekowi drugim, bo Pan Bóg jest przy tobie i On czeka cały czas, żeby cię użyć. I w momencie, gdy ty zamykasz buzię, twoja cielesność blokuje ciebie, to nie przełamiesz tego. W modlitwie po prostu proś Boga, żeby ci otworzył usta. Ja, jak mówiłem, rok czasu się modliłem o odwagę. Dzisiaj poszedłem, chwała Bogu, bo to nie jest człowieka w ogóle. I wiecie co? To nie jest tak, że jak ktoś chodzi głosić, to jest ważniejszy po prostu i się ma czuć lepiej przed tymi wszystkimi braćmi, siostrami, co są dużo może i piękniej używani, a mało ludzi to widzi. Jesteśmy jednym ciałem Jezusa Chrystusa, a z osobna członkami. I nie ma żadnego znaczenia. Ten, kto żął po prostu, <clears throat> ten, kto siał, to będzie... Przepraszam, bo już teraz zaraz namieszam znowu z tymi wersetami, wiecie?
Ale jest napisane, że ten, kto będzie mało żął, wcale nie miał, czy siał, wcale nie miał za mało, bo ten, który będzie żął, wiecie, nie chcę namieszać, wiecie, może dodam te wersety, jak znajdę później, jak będę sklejał ten film. Ale bardziej mi chodzi o to, że dla Pana Boga nie ma czegoś takiego, że wszyscy jesteśmy równi, kochani. Jest głowa Chrystus Jezus, nasz Zbawiciel, nasz Bóg żywy, a my wszyscy jesteśmy z członkami, jesteśmy tacy sami. Nikt się nie może wywyższać. Jeżeli ktoś się wywyższa z tego powodu, to ja bym się bał po prostu, wiecie, ja zawsze się modlę o to, żeby Pan Bóg w pokorze serca prowadził, bo tak naprawdę widzimy, jak czytamy pierwszy list do Koryntian, 12 rozdział, jak to jest w ciele Jezusa Chrystusa, jak powinniśmy, jakim szacunkiem powinniśmy obdarzyć te słabsze członki, prawda? Gdzie tam wywyższać się, Boże kochany, to jest cielesność i prowadzi nas na zatracenie. Powiem wam, że to był ten właśnie odczucie, Ewangelia była głoszona tej pani w miłości, prosto z serca, prawda. Pani mówiła starsze, no ja jestem też dobry człowiek. Ja powiedziałem, jeżeli twoje serce jest prawdomówne przed Bogiem, to Pan Bóg cię tak użyje, że będziesz mówił prawdę, a człowiek będzie tą prawdę odbierał jako miłosierdzie największe. I dlatego ja powiedziałem, że nie ma sprawiedliwego, że Pismo Święte mówi, że nie ma sprawiedliwego ani jednego, wszyscy zgrzeszyli bez wyjątku. Jest Pani, każdy z nas jest po prostu, jeżeli jest martwy duchowo, jest w oczach Boga, po prostu nasze serce jest odcięte po prostu, wiecie? My jesteśmy odcięci od chwały Bożej, bo grzech nie może podejść nawet do świętego Ducha Bożego. Nie możemy się zbliżyć nawet, dlatego potrzebujemy obmycia naszych grzechów krwią Jezusa Chrystusa przez wiarę. I tak ten most się otwiera i wchodzimy po prostu przez Chrystusa do miejsca najświętszego. Powiem wam naprawdę, no cieszę się, bo dzisiaj dużo, dużo bardzo ludzi słuchało, nie? Naprawdę to ma być takie świadectwo. Nagrywam to, powiem wam, że może przez jakiś czas nie będę nagrywał, wiecie? Bo głoszeń też już nie chcę za bardzo nagrywać, tylko pragnę po prostu iść w modlitwie. Wszystko jest na świadectwo. To nie jest po to, żeby człowiek pokazał. Nie. Dodawanie na YouTube'a jest tylko po to, żeby może ty z mojej rodziny, albo jakiś mój kolega, żebyś słyszał i żeby Pan Bóg dotknął twojego serca. To jest tylko po to. Cała chwała Jezusowi Chrystusowi. Ja mówię to przed Bogiem, cała prawda.
Powiem wam, że nie wiem, jakiś bym mógł dać po prostu... Poczekajcie, ja muszę na sekundkę zatrzymać. Dobra, włączyłem, musiałem przejść, tam było trochę ludzi. Słuchajcie, musiałem też zebrać myśli tak naprawdę, bo czasem człowiek się rozproszy, wiecie, też jestem zmęczony po tym tygodniu po prostu pracy. Powiem wam, że w pracy po prostu ledwo zipie człowiek, już tam kurczę biodro rwie lewe, <laughs> ale nie mówię po to, żeby, wiecie, ktoś sobie myślał, że się żalę, nie? O, nie mówię po to, żeby ktoś myślał, że się żalę. Po prostu. Tak czasem sobie człowiek trochę pochłepcze. <laughs> Ale wiecie co, nagle dopływa takie odczucie, że Boże, jak my możemy w ogóle narzekać na cokolwiek, jak my mamy zdrowe nogi, możemy chodzić, ręce człowiek ma, może pracować, wiecie, że i człowiek przeprasza Boga nawet za taką myśl. Bo nie powinniśmy narzekać. My mamy się cieszyć po prostu wszystkim w Chrystusie, prawda? Cierpieniami, niecierpieniami, czasem są takie dni, mamy się zbudować po prostu w słowie, w modlitwie i Duch Święty będzie nas po prostu podnosił. A jak jest czas taki, że mamy po prostu, że mamy przejść przez jakieś nauczkę jakąś, czy nie wiem, że Pan Bóg coś w czymś nas pouczyć, to czasem to będzie przetrzymane. Wiecie, w ten sposób to działa. Pan Bóg tak działa właśnie, jest wielki i dobrym Ojcem, jest miłosiernym i prawym. Także wszystko, co Pan Bóg przemyśli, to my musimy się jakby zaprzeć czasem naszych myśli i polegać na wierze i na Jezusie Chrystusie w takich momentach. No. Powiem wam, że jeżeli jesteś na przykład, jakbym miał komuś doradzić, jeżeli jesteś na przykład, masz problemy jakieś, że nie możesz z czymś sobie poradzić, agresja ciebie przechodzi, przeszywa, po prostu pokutuj w imię Jezusa Chrystusa. Ponieważ jeżeli Duch Święty zamieszka w tobie, to ty nie możesz po prostu unosić się jakimiś emocjami po prostu i gniew, czy jakaś agresja przez ciebie wypływać. Wierzę, że można zasmucić ducha łaski również. Wiecie? Jak będziecie takimi rzeczami po prostu człowiek, jeżeli miałeś jakieś złe dzieciństwo, jeżeli miałeś po prostu problemy jakieś, to wyobraź sobie, że ty możesz teraz spowodować te problemy tak samo jak ty je miałeś na swojej rodzinie. W ten sposób. Ja nie jestem osobą, która będzie kogokolwiek potępiała. Ale my, lud Boży, nie możemy wchodzić w grzech.
Zobaczcie, światło przyszło na świat, ale człowiek umiłował ciemność, bo jego uczynki były złe. Jeżeli grzeszysz, to tak jakby nie ma takiej możliwości, jak Duch Święty w tobie mieszka. A jeżeli grzeszysz, no to jesteś w ciemności cały czas. I pokutuj w imię Jezusa Chrystusa. Ja mówię to w ogromnej miłości i prawdzie Pisma Świętego. Ponieważ my czasem możemy upaść, ale jeżeli raz upadniemy i cały czas to się powtarza, powtarza, to musimy po prostu naprawdę zawołać do Boga w płaczu, na kolanach. Nie wiem, może jakiś post, powiem wam, post taki, żeby się odciąć od tej cielesności. Boże, jest to ciężkie, wiecie? Ciężkie i ciężko mi się odwołać, ponieważ ja swoje też mam do przerobienia z Bogiem, ale czuję, że w modlitwie Pan Bóg mi odpowiada i pokazuje, wiecie? Pokazuje pięknie. I odpowiada w duchu, wiecie, przez takie różne sytuacje. Czujesz po prostu Boga żywego w swoim życiu. Że On się przejawia w mocy Ducha Świętego. Że jakby łączysz kropki w życiu, że tutaj pomodliłeś się o coś, nagle coś się wydarzyło, masz odpowiedź, odczucie głębokie w sercu i nagle modlisz się o coś i wszystko się układa. I wszystko się układa tak, że na koniec dnia masz taką piękną odpowiedź, a nawet jakby to trwało tydzień, to na końcu tygodnia również połączą się te kropki wszystkie i Duch Święty Boży ci dotknie serca i będziesz czuł, że to jest odpowiedź na to, co do Boga prosiłeś i wołałeś. Tak Pan Bóg działa. Taka ma nasza wiara być, jak małe dzieci. Dzisiaj też pełno takich elegancka pani przechodziła i wiecie, ja mówię, że jest to przykre. Przykrością jest taką, to jest przykrością dla mnie, jeżeli pani tak odrzuca po prostu zbawienie. Ale mam wiarę, że może Pan Bóg dotknie pani serca. Jeżeli nie będzie jeszcze za późno i o co się modlę, żeby otworzyła pani oczy, żeby Pan Bóg otworzył pani oczy naprawdę. Nie ma dyskusji. Nie, wiecie, to dyskusja czasem jest cielesna. Wiecie, ta moja znajoma siostra, była siostra, bo ona już niestety nie jest siostrą, bo ona jest teraz w wierze muslim. Rozumiecie? Ona powiedziała, że Jezus Chrystus nie jest Bogiem po prostu i wierzy w Allaha i modli się do Niego.
I w momencie ja odblokowałem telefon, ponieważ czułem takie, wiecie, że nie ma co blokować, tylko trzeba jeszcze walczyć o tą osobę, bo ja wierzę, że dlatego Pan Bóg, albo Pan Bóg chce mi pokazać, jak się dzieje, że tak ludzie odpadają z wiary również, albo Pan Bóg po prostu pragnie, żebym właśnie przez takie narzędzie jak ja, żeby używać, żeby pobudzać jakby tą osobę do tego i dotknąć ją znowu, nie wiem. Boże kochany. Ja jej napisałem tylko, wysłałem wersety i napisałem, że wiara muslim, że oni w ogóle nie przyjęli prawdy, Ewangelii, zbawienie z łaski przez wiarę. Że oni nie wierzą w jednorodzonego Syna Bożego, który jest przebłaganiem za nasze grzechy, ofiarą doskonałą. I tym nie mogą wejść do Królestwa Niebieskiego. Ale że napisałem Lea, ja tobie mówię, bo ja nie chcę mieć wylanej krwi przelanej, żeby Pan Bóg, żebym ci nie powiedział, co ty robisz, nie? Ja jej powiedziałem, że ty depczesz krew Chrystusa. Bo ty depczesz krew Chrystusa, odrzuciłaś kompletnie, poznałaś prawdę i odrzuciłaś ją. I ona napisała tylko, wiecie, że życzę ci jak najlepiej. I ja jeszcze raz to napisałem po prostu i pomodliłem się o nią i będę się o nią modlił. Ale powiem wam, że ten duch zwieszczy jest straszny. My mamy budować naszą wiarę na słowie Boga żywego, na fundamencie. Na tym pamiętajcie, że jest piasek i jest fundament, w którym jest słowo Boga żywego. Wiecie, jak atakuje nas szatan? Wiecie, że sny również są od diabła, od szatana. Są. Bo ja ostatnio miałem taki sen, wiecie? Wiecie, co mi się przypomniało? Tak jak Jezus Chrystus powiedział, jak w Pismie Świętym jest napisane, że jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, każdy, kto wierzy w niego, będzie zbawiony. Każdy, kto uwierzy w Jezusa Chrystusa, będzie zbawiony. I usłyszałem głos we śnie, jakiś facet podszedł i powiedział, że Kościół katolicki będzie zbawiony. I ten werset. I wiecie co, obudziłem się, było takie zwiedzenie, ja mówię, Boże, co to za sen w ogóle był, nie? Na początku, mówię, dało mi to po prostu zwiedzenie takie, że hej, a później w modlitwie Pan Bóg zaczął dotykać mi serca, umacniać mnie i pokazał, jak Jezusa Chrystusa kusił na pustyni szatan, jak go wziął i jak Pismem Świętym do niego przemawiał. Ten antychryst, ten duch antychrysta, słuchajcie, jest zwieszczy duch, który jest bardzo inteligentny. I musimy zdać sobie sprawę, że nie walczymy z krwią i ciałem, jak już zresztą wiemy, ale z tym duchowym złem na wyżynach ciemności. Z tym antychrystem, z tym duchem po prostu zwieszczym, diabelskim, który po prostu będzie po prostu szeptał, zwodził nas.
Ale pięknie się też złożyło, <laughs> słuchajcie. Mój syn, powiem wam, nie chcę jego świadectwa, tak jak już mówiłem, pięknie go Pan Bóg po prostu dotyka i go prowadzi Duchem Świętym w wieku 16 lat. Wiecie, to jest coś pięknego. Ja tak dziękuję Bogu za to, bo przemawia przez mojego syna do mnie. On po modlitwie głębokiej zdradzę tylko wam tyle w tym moim świadectwie, które nagrywam, że miałem w pracy modlitwę, żeby Pan Bóg odciął myśli, żeby mnie wzmocnił. I później usiadłem na przerwie w pracy, patrzę, mój syn mi nagrał wiadomość. I nagrał po prostu wersety, które mu Pan odpowiedział, nagrał testimony, że Pan Bóg połączył mu, jak czytał Rzymian oznaczone, raz modlił się w Ozajaszu, mu się otworzyło, ale nie rozumiał tego. Nie rozumiał tego, bo przyszedł po prostu do mnie, powiedział: tato, ja naprawdę zawołałem i nie mogę tego odczuć. A ja mówię, ale pokaż, nie? Przecież Pan Bóg tutaj mówi o ludzie Izraela, jaki był odrzucony. Jacy byli nieodrzuconi, jak oni grzeszyli Bogu, Pan Bóg ich nawoływał, a Pan Bóg cały czas, zobaczcie, miał taką cierpliwość, że ich cały czas nawoływał do pokuty i chciał, żeby przyjść. I mój syn czytał sobie w Rzymian, wiecie, i tam go wysłało do Ozajasza po miesiącu czasu może. I on miał odpowiedź, on mi to nagrał: tato, zobacz, tutaj jest napisane o tym ludzie Izraela też, że z pogan będą zebrani. I mi się to tak połączyło, jak w 11 wersecie, że my zostaliśmy do oliwnego drzewa wszczepieni, jako te gałęzie po prostu nie z oryginalnego drzewa. Tamte zostały odłączone, a my jesteśmy przez Chrystusa wszczepieni. No bo Chrystus jest tym duchowym Izraelem. I to mi się tak połączyło, tak mnie Pan Bóg wzmocnił przez mojego Syna, że chwała Bogu, słuchajcie. Chwała Bogu Jezusowi Chrystusowi. Mamy głosić Jego cnoty na cztery strony świata, bo jesteśmy właśnie tutaj wyznaczeni na ten świat przez Niego, żeby głosić Ewangelię zbawienia. Ktokolwiek uwierzy, będzie zbawiony, a ktokolwiek odrzuci, będzie potępiony. A potępienie? Jak wygląda potępienie? Że światło przyszło na świat, ale człowiek umiłował ciemność, bo jego uczynki były złe. I zobaczcie, od 2000 lat to, co czytamy w Pismie Świętym, no jak to Pan Bóg chce ukarać wszystkich, odciąć, że tak, będę... Nie, to my sami, nie zbliżając się do światła, żeby nasze uczynki były obnażone, bo ciemność nigdy się nie zbliży do światła. To my sami odcinamy siebie od obecności Bożej. I to nasza decyzja jest, czy my przyjdziemy do pokuty, żeby przyjąć Chrystusa, czy zostaniemy w ciemności. Mamy wolną wolę. Pan Bóg nie może <laughs> nas do niczego zmuszać. To jest nasza droga, nasz wybór.
I dlatego, jak światło przyszło na świat, to człowiek odrzucił Chrystusa, tak jak teraz odrzuca ktoś. Jeżeli odrzucasz Chrystusa, to naprawdę czytaj Słowo Boże i pokutuj w imię Jezusa Chrystusa. Pokuta to nie jest słowo, które powinieneś kojarzyć z Kościołem katolickim. To jest słowo, które apostołowie głosili na cztery strony świata. Oni mówili: pokutujcie i odwróćcie się od swoich grzesznych dróg. Chrzest. Chrzest wodny w imię Jezusa Chrystusa. Słuchajcie, może być chrzest w Duchu Świętym wcześniej już. Ja miałem chrzest w Duchu Świętym wcześniej już. Ale poszedłem za Słowem Boga żywego, to co czułem w sercu, że pokazać światu, że idę za Chrystusem. Chrystus jak był ochrzczony przez JANA, Chrzciciela, no to przecież on powiedział, że teraz, bo on mówi, jak Panie, ja nie jestem godzien, żeby zawiązać rzemyk od Twojego sandała. On powiedział, że teraz niech się, że tak musi być, nie? Tak ma się wykonać, nie? My mamy iść za Chrystusem dosłownie, za Jego słowem, a w duchu Pan Bóg nam objawi wszystko. Tylko mamy być pokorni, pokorni i naprawdę w uniżeniu iść za Nim. Każdego człowieka miłować, szanować, nawet jak przychodzą czasem sytuacje jakieś, w którym jest ciężko, to żeby nie zatwardzać serca na brata, a żeby się gniewać czasem, ale żeby nie zatwardzić serca. Bo jeżeli jesteś z Kościoła katolickiego, to znasz Ojcze nasz, który jest w niebie, święć imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Teraz najważniejsze, i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Jeżeli nie odpuszczasz win twoim winowajcom, no co Jezus Chrystus powiedział? Co takiego czynicie, jak miłujecie tych, co was miłują? Miłuj tego, który cię nienawidzi. Módl się za tych, błogosław tym, którzy ciebie prześladują. To jest serce Jezusa Chrystusa. Jeżeli czytasz Pismo Święte i ciebie potępia to Pismo, to idź do pokuty na kolana do Boga i zawołaj. I nie, że pójdziesz, po prostu będziesz chodził do naprawdę jakiegoś kościółka i będziesz tam. To ty sam przyjdź do Boga, bo Kościół ma być w tobie. My jesteśmy Kościołem Chrystusa. W duchu i prawdzie.
Rozumiesz? To nie są żadne mury budynku czy świątyni jakiejś. Tam nie ma Boga. To my mamy się zbierać w dwóch albo trzech w imię Jego i On tam będzie, nasz kochany Zbawiciel w duchu będzie, bo będzie znał twoje serce, że chcesz Go poznać. I zwołaj do Niego w ciemnej izdebce, gdy nigdzie nikt nie będzie słyszał. Nie nauczania nowe, nie, to nie doprowadzi do niczego. My musimy relację mieć z Bogiem żywym, Jezusem Chrystusem przez Pismo Święte. I tylko w ten sposób Pan Bóg da nam wzrost, jak w pokorze naszego serca. Przecież jak my, chrześcijanie, mamy postępować? Jak? Przecież jeżeli my jesteśmy, nazywamy się dziećmi Bożymi, a grzeszymy, to się zastanówmy. Zastanówmy się w ogóle, gdzie my podążamy. Że to nie jest ta droga. Droga grzechu jest dla świata. Droga czystości i uświęcenia w Chrystusie jest wtedy, gdy podążasz za Nim, za Jego Słowem. To jest ta droga. Droga prawdy, w której będziesz cierpiał, będziesz przechodził turbulencje różne, ataki demoniczne, ale Jezus Chrystus to wszystko przeszedł i pokazał nam i my mamy iść tymi śladami Jego. No, kochani, kończę to nagranie, jadę do domu. Słuchajcie, naprawdę umacniajcie się umacniajmy się w łasce naszego Chrystusa, Zbawiciela. Umacniajmy się w łasce naszego Zbawiciela, naszego kochanego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Ja ostatnio tak w modlitwie, powiem wam, tak zagłębiłem się i odczułem tą miłość. Powiedziałem: Jezu Chryste, tak Ci dziękuję za to, co za nas zrobiłeś. Ja tą perłę będę nosił w sercu, po prostu to jest ta perła, która jest najważniejsza dla mnie w życiu. Jesteś wszystkim. Wszystkim. Jesteś wszystkim. Odczuj po prostu to miłosierdzie i miłość Ojca. Co zrobił dla nas. Odczuj to głęboko i jak ty możesz grzeszyć. Pomyśl sobie w ten sposób, jak ja mogę grzeszyć, skoro Jezus Chrystus zginął za mnie z łaski. Jak ja mogę grzeszyć dalej? Ja już nie chcę grzeszyć, Boże kochany, pomóż mi, zabierz to wszystko. Chcę być nowym człowiekiem.
Zrzuć mnie z Ducha Świętego, chcę być nowym człowiekiem. Zawołaj do Niego w płaczu i nie ukrywaj nic. Nie ukrywaj, nie bądź cielesny, wylej po prostu. Jeżeli ktoś będzie z boku słyszał, to nie dbaj o to. Bo Jezus Chrystus po prostu, On jest taki, że ty masz być naturalny, masz być sobą, ma On jakby całą cielesność twoją odciąć, żebyś ty mógł wychwalić Jego święte imię. Taka, ja się dzielę moją drogą, kochani. Nikogo nie przekręcam, nie przekreślam. Jeżeli dotyka ciebie Duch Święty przez te nagrania, to wierzę, że nie wiem, pomódl się, wychwal Boga żywego, powiedz chwała Jezusowi Chrystusowi, bo kim ja jestem? Jestem tylko prostym narzędziem i mówię to szczerze przed Bogiem. Bo On nas rozliczy, On bada serca. Pamiętacie? Słowo Boże jest żywe i skuteczne, ostrzejsze niż obosieczny miecz, przenikające w głąb duszy i ducha, stawu i szpiku, zdolne osądzić myśli i zamiary serc. Żaden nic się nie ukryje przed Bogiem. Wszystko będzie obnażone. Wszystko. I dlatego tak mamy żyć. Jeżeli upadasz, wołaj do Niego i wyznawaj z serca wszystko, żeby ci pomógł. I On ci pomoże, bo On jest miłosiernym Ojcem. Pomoże ci nasz Zbawiciel. Przez Jezusa Chrystusa modlę się za każdego z was, bracia i siostry. W tych momentach próby, żeby Duch Święty, ten, który jest w nas, którym jesteśmy zapieczętowani, żeby nas wzmocnił i żebyśmy zaufali Bogu żywemu Jezusowi Chrystusowi, żeby nas przeprowadził. O to się modlę w potężnym imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Trzymajcie się, kochani, z Bogiem. Chwała Jezusowi. Kocham was wszystkich. Słuchajcie, kochani, jeszcze szybki update taki nagrywam, bo teraz mi się w ogóle wchodziłem, przypomniało w ogóle, jak mówiłem o tym śnie w ogóle takim, nie? Takim tym ataku demonicznym, tym głosie, że słyszałem akurat, że Kościół katolicki będzie zbawiony, nie? Powiem wam, że na następny dzień, czy za 2 dni później poszedłem, nie, na następny dzień w sumie poszedłem głosić i powiem wam, że podeszła taka starsza kobieta w ogóle i rozmawiałem z nią przez 20 prawie minut o tym, o Matce Marii, nie? I powiem wam, że to jest ta doktryna katolicka, to jest takie demoniczne zwiedzenie, że wychwaliło stworzenie bardziej niż nad Boga żywego Jezusa Chrystusa, jednorodzonego Syna Bożego. I jakby jest matka przebłaganiem Syna za grzechy. Powiem wam, że to jest naprawdę diabelskie, nie? Ten kult Maryi. I jeżeli modlisz się do Matki Boskiej, to pokutuj w imię Jezusa Chrystusa, bo ona była błogosławiona i święta, tak, ale każdy, kto się narodził z ducha i wody, jest błogosławiony i święty. I musimy to wiedzieć, wiesz?
Trzeba to zobaczyć w Piśmie Świętym. Kto się nowo narodzi z ducha i z wody, jest święty i błogosławiony. Jeżeli nikt nie wszedł do Królestwa Niebieskiego, tylko Jezus Chrystus, to nikogo tam jeszcze nie ma. Wszyscy śpią i czekają na drugie przyjście, kiedy przyjdzie zebrać owce swoje. Owce, które słuchają mojego głosu, podążają za mną. No, także musimy zaufać naszemu Zbawicielowi, Bogu żywemu, przez czytanie Pisma Świętego. Zaufanie, dosłownie każde słowo, co On mówi, jest święte. Nic nie dodasz, nic nie ujmiesz z mojego słowa. No, trzymajcie się, kochani. To chciałem powiedzieć tylko, nie? Jeszcze, bo tak mnie tchnęło, że przecież było takie zdarzenie i tak dogrywam po prostu na koniec. Trzymajcie się z Bogiem, hej.